Już wiem, że masz na imię Grzegorz, rozmawialiśmy przed chwilą. Masz pięćdziesiąt cztery lata i jesteś bezdomny, mieszkasz na ulicy Grunwaldzkiej.
Tak.
Powiedz mi proszę, co cię przywiodło do Kędzierzyna-Koźla, ponieważ zdradziłeś przed chwilą, że tak naprawdę pochodzisz z Pomorza.
Tak. To mnie nie. Ja byłem jeszcze za łebka. Ja miałem wtedy cztery lata, jak przyjechałem do Kędzierzyna.
Mhm.
Czyli rodzice mnie przywieźli. Przywieźli, yy, przywieźli. No, tak. Nic więcej.
I właśnie ciekawostką jest to, co również mi powiedziałeś przed chwilą w prywatnej rozmowie, że to właśnie wyjazd z K P B na wczasy ojca czy mamy?
Ojca.
Ojca spowodował, że właśnie tam powstał związek, tak, twoich rodziców.
Tak, poznali się tam. No i tam nas było dwójka.
Mhm.
Jeszcze siostra jest.
Rozumiem. Czy mógłbyś powiedzieć coś o swoim zawodzie, jaki wykonywałeś tutaj na terenie Kędzierzyna-Koźla?
Tu byłem ślusarz, ślusarz, spawacz, przypalacz, o, w ten sposób.
Mhm. W jakim zakładzie?
Yy, na terenie zakładów, zakłady, yy, zakłady azotowe Kędzierzyn. Z B A.
Czyli pracowałeś na terenie, rozumiem, na terenie zakładów azotowych.
Tak.
Miałeś rodzinę, wspomniałeś, i ta rodzina się rozsypała, tak? Rozpadła.
Tak.
Co się stało, Grzegorz?
Nie wiem.
Ale przyszedłeś do domu pewnego razu i usłyszałeś, że musisz odejść, tak?
Tak. Mam nie wracać. No.
A co było powodem takiej decyzji twojej żony?
Nie wiem, nie wiem. I
Macie dzieci?
dwie córki.
A masz z nimi kontakt?
Hmm. Nie dzwonią, nie nic.
A masz telefon, masz numer aktywny?
Znaczy nie mam telefonu, a będę miał.
Mhm.
Kupię sobie. Znowuż.
E,
Gdzie skroili mi? Jak zapomniałem, zapomniałem na tym pustostanie, no to kurczę, przyszli, wzięli, co się, co, co się dało. No. A, tak, ale gliniarze nic nie robią.
czyli ukradli ci telefon.
Zgłaszałem im to parę razy. Nie, i to, i telefony, i kurde, co innego, co jeszcze jedne, innego, nie? Nie, nie, nic nie robią.
Aha, czyli nie pomogli ci, tak?
Nic.
No dobrze, Grzegorz, a mm, jak długo jesteś w sytuacji bezdomności? Jak długo jesteś bezdomny?
Z, z osiem lat?
Jesteś bezdomny od ośmiu lat. Czy, czy, okej, a czy w tym czasie próbowałeś podjąć pracę?
No, gdzieś tyle, no. Tak. Ale tylko dorywczo.
Mhm. Nic na stałe, tak?
Nic na stałe, bo alimenty mam. Mam pięćset złotych na yy, dziecko.
Czyli dwie córki, tysiąc złotych miesięcznie.
Tak.
I pracowałeś po prostu na czarno, żeby nie, nie płacić tych alimentów, tak?
Oczywiście.
Mhm. A teraz...
Żeby jakoś się utrzymać. No.
Dobrze, a teraz kiedy nie pracujesz, z czego się utrzymujesz?
Mam zasiłek. Tam mam trzysta, trzysta parę złotych.
I to ci wystarcza na, na życie? Bo spotkałem cię, jak zbierałeś puszki tutaj w, w Śródmieściu.
Mi to wystarcza. Z tego względu, że yy, pff, dobra, wypijam sobie, nie? Nie powiem, że nie.
Mhm.
Ale nie palę. A paliłem bardzo dużo. Paliłem do trzech paczek dziennie.
No to dużo.
Hmm. No i dlatego mówię. Rzuciłem te palenie, pierdzielenie. No i spokojnie.
Mhm.
Jakoś sobie daję radę.
Dobrze. Jak sobie wyobrażasz w takim razie swoją przyszłość? Bo osiem lat bezdomności to jest już naprawdę sporo. I czy masz szansę z tego wyjść?
Mam.
A robisz coś w tym kierunku?
Tak. Staram się. Yy, no ale chodzi o yy, mieszkanie jakieś. Jakieś, jakiś lokum. Jakieś cokolwiek.
A złożyłeś dokumenty w Urzędzie Miasta?
Oczywiście.
I jaki jest odzew?
Oni nawet nie wiedzą, gdzie jestem teraz. Jak mogą mnie spotkać. Jak mnie tylko y, spotykają y, Straż Miejska wie, gdzie jestem. Niebiescy, czyli gliniarze. Później dzielnicowy i mm, kryminalna wie, gdzie, gdzie, gdzie ja przebywam.
Mhm.
No i nikt więcej.
Rozumiem. E, no dobrze, starasz się o mieszkanie. E, czasem zaglądasz tam do Urzędu Miasta z pytaniem, czy takie mieszkanie zostało ci przydzielone?
sześćset, <clears throat> sześćset któryś jestem.
Aha, na liście, tak?
Tak.
No to to jest odległa przyszłość.
No to jest jakieś dwieście lat. <laughs> No, nic innego nie można powiedzieć.
Tak. No a gdybyś podjął stałą pracę, mógłbyś wtedy wynająć mieszkanie. Czy szukałeś stałej pracy?
Yy, pff. Ale znowu nie ma dojazdu. Nie mam dojazdu. Jak powiedziałem, że ten cyganie, cygan mi skroił rower i ciągnął go przez całą kurczę Grunwaldzką aż na Koszykową, no to on powiedział, że on to nie był ten on, a to cała rodzina go widziała.
Mhm. Aha.
No i a policja, jak zgłosiłem im ładnie, że ym, ten i ten ukradł, wy, ukradł mi rower, no to ja mówię, tu, tu jest kluczyk. Oni, oni powiedzieli, że mówi, dobrze, my to sprawdzimy, no. No i nic nie, nie, nie robili w tym kierunku.
Rozumiem.
A rower kosztował tysiąc pięćset złotych.
E,
To holenderki, holenderski.
mhm. No tak, bo ty wspomniałeś również, rozmawiając wcześniej przed tym wywiadem, że pracowałeś za granicą.
Tak.
Przyjechałeś, jak długo tam byłeś?
No około sześciu, sześciu lat wszystkiego.
Mhm.
Czyli, czyli Holandia, yy, Belgia i Niemcy.
Mów-
Razem, razem mieszając.
Mówiłeś, że poznałeś języki i że się komunikujesz, tak? W języku niemieckim, angielskim.
Tak. Tak, holenderskim.
Mhm.
Nie ma problemu.
A tam za granicą y, jaki zawód wykonywałeś?
Spawacz.
Spawacz. Czyli masz dokumenty, jesteś spawaczem z kwalifikacjami.
Tak. Tak.
No to prawdę mówiąc, dla takich osób jak ty, y, pracy jest sporo, prawda?
Tak, tylko chodzi o te...
O te alimenty.
Eee, nie tylko to.
Co jeszcze?
Chodzi o te finanse, żeby wyjechać tam za granicę.
Mhm.
Też potrzeb, potrzebne są. Co to ja te trzysta pięćdziesiąt złotych będę miał z, z zasiłku? Co to jest? Kur...
Czyli gdybyś miał możliwość wyjechania za granicę, to byś to zrobił.
Zrobiłbym. Nie ma problemu.
Dobrze, Grzegorz. E, mieszkasz w pustostanie na Grunwaldzkiej. A w którym miejscu dokładnie, możesz mi powiedzieć?
trzydzieści cztery, Grunwaldzka.
Mhm. Gdyby ktoś się zgłosił z pomocą do ciebie, to może ciebie tam szukać, tak?
Tak, ale nie zawsze jestem.
No rozumiem, bo często wychodzisz do miasta i, i szukasz po prostu złomu, tak?
Tak, złomu, kurde, jakiejś tam dorywczej pracy. Nawet.
Mhm.
Nie ma też.
A dorywczo czym się zajmujesz? Jakie prace wykonywałeś do tej pory?
Ślusarz, spawacz, przepalacz.
Mhm.
Ten, w tym zawodzie.
Rozumiem. Grzegorz, no, y, jesteś kolejną osobą bezdomną, którą spotykam, która ma kwalifikacje zawodowe, która mogłaby pracować. Życzę ci, żeby ci się to wszystko poukładało, żebyś mógł wrócić do normalnego życia.
A, z miłą chęcią. <laughs>
Mieszkasz na Grunwaldzkiej sam?
Sam. Ktoś tam chciał, cygan właśnie chciał tam, yy, mówi, a u ciebie jest fajnie ciepło. Ja mówię to, ale u mnie nie ma miejsca.
No tak.
Ja tam pierdzielę. Z cyganami nie chcę mieć.
Nic wspólnego, tak?
Nic. Z daleka to cześć, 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 cześć. Bo znam parę, parę ładnych osób.
No poza tym współlokator to czasem jest kłopot. Tym bardziej wśród osób bezdomnych, bo nigdy nie wiadomo, na kogo się trafi, prawda?
Tak, zgadza się.
No a nie boisz się, że mm, będąc samotnym yy, możesz zachorować i wymagać opieki i pomocy drugiej osoby?
Jakoś sobie daję radę.
Nie chorujesz
Choruję, zachorowałem ostatnio, ale dałem sobie radę dwa dni i wyszedłem, o,
i jesteś aktywny.
aktywny. Nie ma problemu.
Grzegorz, jeszcze raz dziękuję. Miłego dnia.
Dziękuję.
Jest u mnie wszystko ładnie, w porządku, zdrowy jestem i wam życzę bardzo dużo, dużo zdrowia, a zwłaszcza teraz będą wakacje dla was. No chciałbym coś tam się dołożyć do tych wakacji, ale no zobaczymy, ile te, tego zasiłku będzie. Czy tam jeszcze jakaś będzie dorywcza praca. No, dziękuję.